Cześć. No, dzisiejszy odcinek to nie będzie taki odcinek, jaki zazwyczaj jest, bo dzisiaj znowu chciałem wam ogłosić tylko coś. Dzisiaj chcę wam tylko ogłosić, że w dzisiejszym odcinku po prostu tylko wam ogłoszę, że wchodzi na mój kanał nowa seria i chciałem wam powiedzieć, nie wiem, jak to będzie jeszcze z tym tygodniem od poniedziałku, nie wiem, jak to z tymi grami zrobię, bo powiem, że wchodzi ta nowa seria i pasuje coś z nią zrobić. I nie wiem dokładnie, kiedy wejdzie, ale powinna wejść gdzieś w sobotę lub w poniedziałek, więc jeszcze nie wiem, jak to z tymi grami zrobimy, bo dokładnie to miała wejść seria z mrówkami. Bo na początku odcinka wam tego nie... Znaczy na początku, gdy zakładałem kanał, wam tego nie powiedziałem, ale... No ale tak sobie zastanowiłem się, że już pora wam to powiedzieć. I powiedziałem. Tak. Także no. Seria z mrówkami wejdzie na mój kanał właśnie i będziemy je różne rzeczy robić, będziemy obserwować, karmić. Będziemy wszyscy ten, bo ja tam mam jeszcze stary design, który już mi się troszeczkę znudził tam w tym formikarium, bo ja po prostu ono jest dawno już dekorowałem je i już te dekoracje raczej będę musiał stamtąd wziąć i pod oczywiście odcinkami będziecie mogli oczywiście będziecie mogli łapkę w górę i subskrypcję dać, więc no, także ta seria wejdzie na mój kanał, jest ona nowa. Bo po prostu się tak zastanowiłem, że pora wam to powiedzieć w końcu i powiedziałem. Więc wejdzie taka seria. Tylko jeszcze dzisiaj i jutro jej raczej nie będzie. Bo jeszcze mamy kilka rzeczy jeszcze do zrobienia w tym tygodniu z klimatyzatorami. Więc jeszcze jej raczej dzisiaj nie będzie, ani jutro, bo musimy najpierw te rzeczy zrobić, a potem dopiero będą mogły być mrówki. Patrzcie, już ten formikarium stoi, ale jeszcze wam pokażę troszeczkę. Patrzcie. To jest stara dekoracja areny i możecie, jak już seria wejdzie, będziecie mogli pisać, w jaki design je przystawić. No. Ale wszystko dokładnie wam pokażę, jak wejdzie seria. <laughs> No, także tutaj widzicie naszą komorę. Z nią też będą eksperymenty, ale nie w tym tygodniu, bo w tym tygodniu mamy te dwie rzeczy do zrobienia. Dokładnie jeszcze nie pamiętam jakie, ale coś miałem do zrobienia z klimatyzatorami. Na pewno wiem, że mam wymienić chyba starter w klimatyzatorze czy coś takiego.
Na pewno miałem do roboty starter w klimatyzatorze i chyba tyle. A, no dokładnie te rzeczy, które mam jeszcze w tym tygodniu zrobić, to są to wymienić starter w klimatyzatorze i tyle. Więc to jest to jedna rzecz, jak zobaczcie. Zrobiłem hodowlę pleśni. Jeszcze dopiero zaczynam robić. No to tyle w tym odcinku. Pa, pa.